Z dworca pojechałam do maczarni, do, bo ja lubię z, z, tutaj z dziewczynami, z chłopakami siedzieć w maczarni. No i chwilkę postałam na kasie i taka zajebista playlista leciała i się pytałam, która to puściła. Żeby żart był śmieszny, to musicie zrozumieć, że wszyscy e, moi pracownicy mają po dwadzieścia, między dwadzieścia, a ile ty masz lat?
dwadzieścia dwa.
Pomiędzy dwadzieścia a dwadzieścia dwa lata, dobra? Dobra? Dobra. No i leci playlista i kurde, słyszę fajne Coco Jumbo, Bailando, wszystkie te piosenki takie, które znam. I wyszłam na chwilę do auta coś nagrać po cichaczu, wracam i się śmieją. Wiesz, czego się śmiejecie? I Klaudia mówi, no bo Julka się spytała, czy ta playlista to, e, to są mm, piosenki twojego dzieciństwa, może i dlatego ci się to podoba. I powiedziałam, tak, to było moje dzieciństwo, słuchajcie, moja młodość, dlatego mi się zajebiście podoba. Yy, I spytałam, spytałam się ich, Klaudii, czy wie, co to Discman? Ale najpierw się spytałam, czy wie, co to jest, to są płyty C D. Z płyty C D powiedziała, że wie, ale Discman już nie wiedziała. <laughs> I tutaj zrozumiałam, że ja jestem boomerem. Lepiej. Siedzą i gadają. I coś tam gadamy o tych tiktokerach i mi wymieniają nazwy. Ja mówię, że nie wiem, kto to jest. A to? To ja też mówię, że nie wiem, kto to jest. A ona mówi, no ten to jest z musicali. A ja mówię, ale ja musicali nie lubię. Jak ja idę do teatru i, i wiem, że jest musical, to ja wychodzę. I padły śmiechem, bo podobno im chodziło o jakąś aplikację, a nie musical w teatrze. Słuchajcie, ja tam nie mogę przychodzić, bo jak ja do nich przychodzę, to ja momentalnie czuję pesel i mnie kręgosłup zaczyna boleć. Yy, morał tej historii: nie zatrudniacie młodych osób, bo będziecie czuć się staro, także potrzebuję jakiejś osoby po trzydziestce do maczarni, ktoś chętny? I zapomniałam wam powiedzieć, hit dzisiejszego dnia. Mam dla was dobrą i złą wiadomość. Dobra jest taka, że znalazłam lokal w kolejnym mieście, a zła jest taka, że znalazłam lokal w kolejnym mieście. Także Sandra z Matcha niedługo yy, będzie w innym mieście. Zgadnijcie w jakim, zostawiam wam tutaj boksik. Ciekawa jestem, czy odgadniecie, które miasto. Podpowiedź. Albo Kraków, albo Wrocław, albo Poznań, albo Gdańsk. W którym mieście się otwieramy?